Dobrego wieczoru, drodzy przyjaciele. Dziś witam Was w towarzystwie S. Jak pewnie zauważyliście, ze stawem biodrowym. Czy nie zadawaliście sobie pytania, dlaczego ten staw jest jednym z najczęściej wymienianych stawów? Dlaczego protezowanie stawu biodrowego jest tak powszechne? Dlaczego, w przeciwieństwie do innych stawów, nie wytrzymuje obciążenia? Dlaczego boli? Dlaczego tak często rozwija się artroza stawu biodrowego? I jak możemy tego uniknąć? Dziś zajmiemy się tym pytaniem i powinniśmy zapobiec całemu temu procesowi. Nawet jeśli artroza już występuje, o ile nie wymaga jeszcze wymiany stawu. Dziś również z powodzeniem złagodzimy ten stan. A jeśli jeszcze go nie ma, albo masz artrozę pierwszego stopnia, kiedy to jest tylko zwężenie szpary stawowej, ścieńczenie chrząstki, to tylko wtedy, gdy jest pierwszy stopień, można praktycznie doprowadzić swój staw biodrowy do idealnego stanu. No i ból też usunąć. Żebyśmy zrozumieli, dlaczego on boli, co tam boli i co w nim boli. Kiedy jeszcze nie ma artrozy, musimy zrozumieć, co go porusza, które mięśnie wykonują ruch w stawie biodrowym, gdzie jest najsłabsze miejsce, przez które zaczyna się uraz. Staw jest zdolny do wykonywania różnorodnych ruchów. Nogą można kręcić, obracać dzięki różnym kombinacjom mięśni, które się kurczą i poruszają nim. Główne grupy mięśni. Pierwsza na przedniej powierzchni uda to mięsień prosty uda, który wchodzi w skład mięśnia czworogłowego. Razem z mięśniem biodrowo-lędźwiowym, który jest również jednym z najsilniejszych stabilizatorów odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Razem te dwa mięśnie zginają nogę w stawie biodrowym, unoszą nogę do przodu podczas kroku, biorą również udział w skłonach we wszystkich ruchach, gdzie pochylasz się do przodu, tam także zachodzi ruch. Tutaj są dwa główne mięśnie. Część lędźwiowa mięśnia biodrowo-lędźwiowego, no mięsień biodrowo-lędźwiowy, możemy tak powiedzieć, oraz mięsień prosty uda, część mięśnia czworogłowego uda. Dwa mięśnie, które wykonują ruch do przodu. Dalej ruch do tyłu, czyli przeciwny, co porusza nogę do tyłu. Mięsień pośladkowy wielki to silny mięsień, który również bierze udział w skłonach. Przy braku mięśnia pośladkowego wielkiego trudno będzie się pochylać. Zbyt duże obciążenie będzie spoczywać na dolnej części pleców.
I jeśli nie jesteście w stanie, przy słabym mięśniu pośladkowym wielkim, prostowniki grzbietu, do których należą prostownik, mięsień biodrowo-żebrowy, mięsień czworoboczny lędźwi, nie są w stanie wytrzymać takiego obciążenia. Bez mięśnia pośladkowego wielkiego plecy będą boleć. Dalej, co jeszcze? Ruch wstecz tu. W stawie biodrowym ruch odwrotny do przodu wykonują mięśnie tylnej części uda. Mięsień dwugłowy uda, potężny mięsień. Dwugłowy uda, tak jak na ramieniu, okazuje się, że też go macie, a obok niego jest biceps. On jest trochę tutaj na zewnątrz i tutaj od wewnątrz. Dwa mięśnie, półścięgnisty i półbłoniasty, pomagają pośladkowi wykonywać ruch do tyłu. Oprócz tego pod mięśniem pośladkowym znajduje się jeszcze mięsień gruszkowaty, który w pewnym stopniu może kompensować słabość mięśnia pośladkowego wielkiego. Często napina się przy jej osłabieniu i coraz bardziej uciska nerw. I to będzie dla nas dzisiaj ważne. Zaczyna też uciskać górne i dolne nerwy pośladkowe, które unerwiają u nas mięsień pośladkowy wielki i średni. A więc następny ruch to ruch w bok, tutaj i ruch odwrotny. Zacznijmy od ruchu odwrotnego. To jest ruch w bok. To nazywa się odwodzenie uda, a to nazywa się przywodzenie. Nie przywidzenie jak zjawa z zaświatów, tylko przywodzenie, czyli przyprowadzają coś. Nie od słowa przywidziało się, tylko od słowa przywodzić kogoś gdzieś. Tę nogę przywodzą do środka, właśnie tutaj, co mamy. Tutaj też jest duża grupa mięśni, przywodziciele uda. Jest ich kilka, to bardzo silne mięśnie. Jeden osłabnie, drugi może pracować. I wszędzie tam, gdzie teraz byliśmy, ruch do przodu, ruch do tyłu. W przywodzeniu mamy tam kilka mięśni, które pracują razem i gdy jeden jest słaby, inny może to zrekompensować. Ale właśnie ruch w bok to odwodzenie nogi na bok, widzicie? Tutaj pracuje tylko jeden mięsień, główny mięsień wykonujący ten ruch. To mięsień pośladkowy średni. To właśnie wtedy, gdy robiono wam kiedyś w życiu zastrzyk domięśniowy, to właśnie tam wam robiono. To się nazywa jakiś zewnętrzny górny kwadrant. To nie jest kwadrat, w medycynie są różne terminy. Jest kwadrat, a tam jest kwadrant. Dlaczego i skąd się to wzięło, nie wiadomo. Nazywa się to kwadrant. I wstrzykiwano wam właśnie w mięsień pośladkowy średni. I to właśnie ten mięsień pośladkowy średni wykonuje ten ruch. Oczywiście, obok niej znajduje się jeszcze mięsień napinacz powięzi szerokiej uda. Ale ona jest taka mała, cienka, ile waży, nie wiem, sto dwieście gramów maksymalnie. W niej mięsień pośladkowy średni jest silny, a mięsień napinacz powięzi szerokiej to tylko jeden mięsień. Nie będzie w stanie odprowadzić wam nogi.
Nawet po dużym wzmocnieniu się nie uda, to dobre ćwiczenie, ale będzie boleć. Jak już się domyślacie, głównym słabym punktem jest właśnie mięsień pośladkowy średni. Zajmuje całą tę część, całą tę boczną powierzchnię. Gdy jest słaba, tutaj między mięśniami tworzy się taka wgłębienie. W życiu oczywiście rzadko. Kto w ogóle wykonuje taki ruch właśnie w bok? W codziennym życiu nie używamy tego ruchu zbyt często. Ale jak on działa podczas ruchu, gdzie w ogóle jest wykorzystywany? W momencie, gdy stoimy na jednej nodze, kiedy idziemy, jest taki moment, że znajdujemy się na jednej nodze. Albo ciężar ciała praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach przenosi się na jedną nogę. W tym momencie mięsień pośladkowy średni utrzymuje naszą miednicę i nie pozwala jej w ten sposób opaść. Jeśli jednak mój mięsień pośladkowy średni jest słaby, to miednica opadnie w tę stronę, nie będzie w stanie jej utrzymać, tego mięśnia. Czyli właśnie w tym momencie, kiedy noga idzie do przodu, mięsień pośladkowy średni mnie utrzymuje, to na nim skupia się główny wysiłek. Jeśli jednak nie radzi sobie z tym obciążeniem, to zaczyna się uraz stawu. Miednica względem głowy kości udowej wykonuje nieprawidłowy ruch. Powierzchnie stawowe zbliżają się do siebie i jedna chrząstka, chrząstka panewki, zaczyna ocierać się o chrząstkę głowy kości udowej. Z czasem mogą się tu pojawiać różne narośla kostne, deformacja samej chrząstki, która się ścienia. Aby do tego nie dochodziło, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to utrzymywać mięsień pośladkowy średni w dobrej kondycji. A jeśli występuje artroza, to odpowiednio w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ten mięsień jest nieobecny. Nawet u tych, którzy później wymieniają staw biodrowy, mięśnie rzadko same się regenerują, wymagają treningu i rehabilitacji. Dlaczego więc ona słabnie? Co jest tego przyczyną? Najczęstszą przyczyną jest, no na pierwszym miejscu, uszkodzenie samego mięśnia. To znaczy, na tle jego osłabienia już jest słaby, mało używany w życiu. Na przykład zbyt intensywny bieg lub chodzenie może spowodować uszkodzenie i zapalenie. Czasem dotyczy to ścięgna, innym razem mięśnia. To miejsce najczęściej ulega urazom i źle się regeneruje, przez co słabnie. Na drugim miejscu jest zaburzenie unerwienia. Nerw prowadzi do mięśnia. Gdy zostanie uciśnięty, impuls słabiej dociera, przez co mięsień zaczyna słabnąć. Tutaj znajduje się wszystkim znany mięsień gruszkowaty, który leży pod dużym mięśniem pośladkowym. To właśnie on wszystko przykrywa od góry. A pod tym mięśniem gruszkowatym przebiegają dwa nerwy.
Jeden nazywa się nerwem pośladkowym górnym, który biegnie do mięśnia pośladkowego średniego, a drugi to nerw pośladkowy dolny, który biegnie do mięśnia pośladkowego wielkiego. I przy nadmiernym napięciu, przy skróceniu mięśnia gruszkowatego, jeden, drugi, a czasem oba mogą być uciskane. Nerw jest uciśnięty, impuls nie dociera do mięśnia, mięsień traci napięcie, ulega urazowi lub w ogóle się nie kurczy. Ale co zrobić, kiedy chodzi o mięśnie pośladkowe? Organizm musi jakoś szukać wyjścia? Dlatego, żeby utrzymać miednicę, kiedy tutaj mięsień nie działa, po przeciwnej stronie zaczyna się nadmiernie napinać mięsień czworoboczny lędźwi. Czyli tutaj osłabł, ale miednicę mogą jeszcze utrzymać po przeciwnej stronie. Te dwa mięśnie to mięsień czworoboczny lędźwi, częściowo biodrowo-lędźwiowy, trochę skośny, zewnętrzny i wewnętrzny razem. Jeśli się napną, mogą utrzymać miednicę, ale mimo to będzie już lekko nadmierne uniesienie miednicy w tę stronę. To znaczy, że nie pozostanie w odpowiedniej pozycji i noga zacznie się poruszać razem z miednicą, co jeszcze bardziej zacznie obciążać staw biodrowy. Ponieważ podczas kroku na nodze podporowej pojawi się u Was taki właśnie obrót, miednica będzie się obracać podczas stania i robienia kroku. Po tej stronie, gdzie działają mięśnie pośladkowe średnie, macie zdrową nogę. Ale z powodu nadmiernego napięcia tych bocznych mięśni, mięśnia czworobocznego lędźwi, mięśni skośnych brzucha, noga do przodu będzie przesuwać się razem z miednicą w ten sposób. I na nodze podporowej będziecie cały czas obracać się na miednicy, a przy założeniu, że dwie powierzchnie stawowe miednicy już i tak są zbyt blisko siebie, cały czas będziecie jakby szurać, drapać po głowie kości udowej i chrząstka będzie się ścierać. Więc co robić? Po pierwsze, należy wzmocnić mięsień pośladkowy średni, na wszelki wypadek usunąć skrócenie mięśnia gruszkowatego, żeby nie doszło do ucisku nerwu pośladkowego. A więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest popracować nad mięśniem gruszkowatym. Do tego dobrze jest użyć różnych kulistych przyrządów, na przykład piłki. Można użyć piłki tenisowej albo specjalnych przyrządów do masażu. Na okolice mięśnia gruszkowatego kładziecie piłkę i kładziecie się na niej.
Można to zrobić zarówno leżąc, jak i stojąc. Tutaj to umieszczacie. Przejdźcie się po całym mięśniu pośladkowym na wszelki wypadek. Znajdziecie tam wiele bolesnych miejsc. Pracujcie nad mięśniem gruszkowatym, a także nad mięśniem pośladkowym wielkim i średnim. Wszystko razem. Jedna z opcji to na leżąco. Zobaczcie, jak można to zrobić. Połóżcie pod mięsień pośladkowy z boku kości krzyżowej, wszyscy się położyli. Marzcie, myślcie, rozważajcie, żeby wasz mózg też się nie nudził bez sensu, zajmujecie go czymś w tym czasie. Nie patrzcie po prostu w sufit, czekając, aż ten bolesny obszar, na który naciskacie, trochę się rozluźni. Potem kładziecie piłeczkę na inny punkt i też czekacie. Ból może być dość silny. Jeśli bardzo boli, zmniejszcie nacisk. Noga może być zgięta albo wyprostowana, to już zależy od tego, jak bardzo boli. Nie powinno być silnego bólu. Jeśli w momencie, gdy rozpracowujecie ten mięsień, poczujecie, że noga drętwieje, nie ma w tym nic strasznego. To po prostu znaczy, że sam mięsień jest dość krótki i w momencie, gdy na niego naciskacie, nerw kulszowy zaczyna być uciskany. W tym momencie zatrzymajcie się i przenieście piłeczkę na inny punkt. Druga opcja to robienie tego przy ścianie. Stajecie między ścianą a mięśniem pośladkowym, kładziecie piłeczkę i możecie to robić w ruchu. Przetaczacie ją w prawo i w lewo, czyli ona się przesuwa tam i z powrotem, widzicie? Tę okolicę właśnie tak przepracowaliście tutaj, czyli wszystko dokładnie rozmasowaliście. Mięsień gruszkowaty przebiega stąd do tutaj w ten sposób. Od kości krzyżowej do krętarza kości udowej. Dalej sama mięsień pośladkowy, średni, boczna część, właśnie ta, może być dość bolesna. Czy tę część również rozpracowujesz przy ścianie? Na początek lepiej ćwiczyć przy ścianie niż na leżąco. Ustawiliście się tak, przy ścianie, stanęliście i w ten sposób wykonaliście ruch, zrobiliście to po prostu bez ruchu. Znaleźliście bolesny punkt, przytrzymaliście na nim z przodu. Tutaj, w okolicy bioder, z przodu stawu biodrowego, tam gdzie macie tę kość, to przednia górna oś kości biodrowej. W tej części znajduje się mięsień napinacz powięzi szerokiej uda. Często występuje ból, gdy mięsień pośladkowy średni jest słaby. I ją również możecie w ten sposób rozpracować. Niektórym nawet wydaje się, że ten ból, który ona powoduje, z powodu swojego przeciążenia, a napina się dlatego, że mięsień pośladkowy średni jest słaby. Trzeba jakoś unieść nogę.
Ten ból wielu osobom wydaje się, że to właśnie staw boli, a tak naprawdę to jest taki skurcz mięśni. Czyli jeśli dobrze to tutaj rozpracować, ten ból mija, czyli to nie staw bolał. I dobrze. A więc mięsień pośladkowy średni też został opracowany z obu stron. Są dwie opcje. Jeśli bolesny punkt jest dość silny, to boli. Znaleźliśmy, nacisnęliśmy, przytrzymaliśmy przez minutę, przeszliśmy do następnego i w ten sposób opracowujemy. Jeśli nic szczególnie nie boli, można to robić po prostu w ruchu. Macie piłeczkę, przesuwacie się lekko w prawo i lewo, przemieszczając się i opracowując cały obszar. Po tym można już przystąpić do treningu mięśnia pośladkowego średniego. Oczywiście można też rozciągnąć mięsień gruszkowaty, ale dociekliwy widz zapyta, a dlaczego mięsień gruszkowaty się skraca? Tutaj tworzy się tak zwane błędne koło. Mięsień gruszkowaty zwykle skraca się z powodu osłabienia mięśnia pośladkowego wielkiego. Im słabszy mięsień pośladkowy wielki, tym bardziej skraca się mięsień gruszkowaty. Im bardziej skraca się mięsień gruszkowaty, tym mocniej uciskany jest nerw pośladkowy dolny i tym bardziej zanikają wasze pośladki. Ale z mięśniem pośladkowym nic nie poradzisz, on ma tendencję do osłabiania się. Zwłaszcza jeśli prowadzisz siedzący tryb życia, a nie aktywny, tylko właśnie siedzący. Jeśli leżysz, też stają się płaskie, jeśli siedzisz, również stają się płaskie i słabe. A więc mięsień pośladkowy średni. Zaczniemy go trenować. Kładziemy się na bok, nogę, która jest na dole, zginamy, górną nogę prostujemy. W tej pozycji zaczynamy ją unosić, starając się trzymać stopę równolegle do podłogi. Jeśli zrobicie to w ten sposób, część mięśnia pośladkowego średniego przestanie pracować, a obciążenie przejdzie na przednią część, która zazwyczaj jest w miarę rozwinięta. Dlatego staramy się trzymać stopę równolegle do podłogi. Nie ma znaczenia, czy wyprostujecie palce, czy nie. Kilka poziomów trudności. Jeśli podczas masażu była ona u Was dość bolesna i trudno Wam wykonać to ćwiczenie, możecie zacząć od tego, że po prostu potrzymacie ją w bezruchu. Nawet na niewielkiej wysokości, po prostu żeby ją trochę pobudzić, chociażby przez pięć sekund. Na początek unosząc niezbyt wysoko. Wielu osobom już od tego będzie się męczyć, ponieważ mięsień pośladkowy średni musi pracować zarówno dynamicznie, jak i statycznie. Dlatego w pierwszej wersji obracamy nogę. Można nawet trochę tak, żeby pięta była skierowana do góry. I właśnie tutaj. Przytrzymajcie w takiej pozycji przez pięć lub dziesięć sekund, jeśli się uda, połóżcie i rozluźnijcie na jedną stronę. To też robimy, skoro pokazuję, trzeba to robić profilaktycznie, sama też może to robić.
No i na drugą stronę. Może się zdarzyć, że u niektórych z Was jedna strona będzie lepiej rozwinięta, a druga gorzej. Można poczuć różnicę między nimi. Następnie przechodzimy do wykonywania tego ćwiczenia w ruchu. Tutaj unosimy nogę, stopę staramy się trzymać równolegle do podłogi, noga w jednej linii z tułowiem i opuszczamy. Nie trzeba podnosić jej wysoko. No, gdzieś pod kątem czterdziestu pięciu stopni wystarczy i opuszczamy, podnosimy, opuszczamy, podnosimy, opuszczamy. Jeśli te mięśnie nie są wystarczająco wytrenowane, już po kilku powtórzeniach poczujecie napięcie właśnie tutaj, w bocznej części. Jeśli podczas wykonywania tego ćwiczenia poczujecie ból w jakimś miejscu, to wróćcie na etap, gdzie pracujecie nad tym wszystkim piłeczką. Na jedną i na drugą stronę. Poćwiczyliście, podnieśliście, opuściliście, podnieśliście, opuściliście. W górnym punkcie można na sekundę zatrzymać, żeby zwiększyć obciążenie. Jeśli jednak nie wychodzi to zbyt dobrze, to nie trzeba zatrzymywać się na górze. Podnieść, opuścić. To jest pierwsze ćwiczenie, dalej drugie. Teraz przesuwacie nogę trochę do przodu. Tutaj. Pierwsze było w jednej linii z tułowiem, teraz trochę z przodu i już z tej pozycji zaczynacie również podnosić nogę. Zwracajcie uwagę, by stopa była zawsze równolegle do podłoża i nie odwracajcie jej. We wszystkich pozycjach przy podnoszeniu nogi stopa powinna być ułożona prawidłowo, równolegle do podłoża. Można też lekko unieść piętę. To samo. Od pięciu do dziesięciu powtórzeń. Wykonaliśmy, podnosiliśmy na jedną stronę i na drugą stronę. To samo ćwiczenie zrobiliśmy również, przyjaciele. Jeszcze więcej ćwiczeń, jeszcze bardziej szczegółowych, czeka na Was pod linkiem w opisie. Dotyczy to stawu biodrowego, innych stawów oraz kręgosłupa. Wszystko szczegółowo omówimy. I nawet chodzić trzeba, jak się okazuje, nauczyć się poprawnie, żeby wszystkie te mięśnie pracowały w odpowiednim momencie i nie przeszkadzały sobie nawzajem. Jeśli podczas ćwiczenia coś gdzieś chrupie, to nie ma w tym nic strasznego. Ale jeśli pojawia się ból, to pod tym kątem lub przy takiej amplitudzie na razie nie róbcie, róbcie tylko to, co wychodzi bez bólu. Mięśnie mogą się męczyć, to normalne. Jak tylko się zmęczy, zatrzymujemy się, odpoczywamy albo robimy to na drugą stronę. Mieliśmy drugą pozycję i trzecią. Tutaj już przesuwacie nogę do tyłu, trochę do tyłu i w tej pozycji też ją unosimy.
Staramy się, żeby stopa się nie obracała w ten sposób, żeby była równolegle do podłogi, albo nawet piętę można trochę unieść do góry. Również od pięciu do dziesięciu powtórzeń, jeśli ktoś się zmęczy już przy trzecim powtórzeniu, to na razie trzy powtórzenia wystarczą. Przy osłabieniu mięśnia pośladkowego średniego bardzo często włączają się też boczne mięśnie. Tutaj mięsień czworoboczny lędźwi i skośny i wtedy miednica zaczyna unosić się do góry. Ale na początku, jeśli tak się stanie, to nic strasznego, później mięśnie się wzmocnią i miednica będzie się mniej poruszać. I wreszcie trzecia pozycja, w której oprócz mięśnia pośladkowego średniego pracuje także mięsień pośladkowy wielki. To wtedy, gdy zginacie nogi, łączycie kolana i z tej pozycji zaczynacie unosić nogę do góry. I przy tym starajcie się, żeby miednica nie obracała się do tyłu, żeby ruch był prawidłowy. Tylko dzięki ruchowi w stawie biodrowym, przy czym amplituda może być niewielka, ale za to właśnie ten mięsień, który powinien pracować, będzie u Was również pracował. Na jedną, na drugą stronę. Robimy. To znaczy trzeci wariant jest taki, bardziej lekki w porównaniu z dwoma poprzednimi. Również na wszelki wypadek można spróbować rozciągnąć mięsień gruszkowaty, są różne sposoby, i rozciągać, jeden z nich można wykonywać na siedząco. Nie wszystkim się uda, zwłaszcza tym, którzy mają już artrozę stawu gdzieś drugiego stopnia. Może już się nie uda, ale warto spróbować. Można, głównie profilaktycznie dla osób bez artrozy, ale z mięśniem gruszkowatym. Lepiej rozpracowywać to piłeczką. Nóżkę ustawiamy w ten sposób, u niektórych goleń nie ustawi się równolegle do podłogi i po prostu trzeba. Na początek stawiacie nogę na kolano, naciskacie obiema rękami, jedną ręką i w ten sposób jakby dociskacie kolano w dół. Jeśli wasza noga jest już mniej więcej równolegle do podłogi, zaczynacie pochylać się do przodu. Tutaj trzeba postarać się pochylić z prostymi plecami. Można pochylić się też wyginając dolną część pleców, ale jeśli spróbujecie pochylić się z prostymi plecami, właśnie wtedy poczujecie, że rozciąga się mięsień gruszkowaty. Właśnie w tym obszarze, tutaj w okolicy pośladka, poczujecie takie napięcie, może być nawet niewielka amplituda ruchów, ale mimo to poczujecie, że coś w okolicy pośladka się naciąga. To jest jedna z opcji rozciągania mięśnia gruszkowatego. Można to robić też na leżąco, ale to nie jest najlepsze rozwiązanie. Ten sposób jest wygodny, właśnie taki, czyli stawiacie nogę tutaj, chwytacie się za udo, a tę nogę przyciągacie tutaj do siebie.
I przy tym też będzie się tutaj naciągać właśnie z tyłu. W okolicy mięśnia gruszkowatego, jeśli ktoś nie może sięgnąć rękami, bierze tutaj pasek, jakiś pas, pociąga do siebie i w ten sposób również mięsień gruszkowaty będzie się rozciągał. Ale to jest to samo, co ta pozycja z pochyleniem do przodu, tylko już leżąc, kiedy przyciągacie nogę. No cóż, przyjaciele, gratuluję Wam zakończenia podróży po okolicy stawu biodrowego. Ci, którzy wykonywali ćwiczenie, napiszcie w komentarzach, co Wam się udało, co nie wyszło, jakie macie dowody, jakie wrażenia i co sądzicie o kolejnych odcinkach.